Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. No to tak, mamy aktualnie event zimowy. I tak, mamy tutaj do zdobycia dwie sarenki, tutaj jakąś szwedzką kawiarnię, tu mamy skrzyneczki, 5 sztuk, tu mamy 5 sztuk kuferków, tu mamy kopułę geodezyjną, jakieś dekoracje, tutaj mamy rzeźby lodowe, tutaj o ta nawet fajna, tutaj miśka jakiegoś i co mamy na końcu? Skuter śnieżny za 100 śnieżynek, no to drogi, drogi. No i tak, ja myślę tutaj, żeby sobie zdobyć to, no bo wiecie, zawsze kombinowałem nad zwierzątkami, ale teraz myślę zdobyć sobie to. 800 kasy to będzie dawać i 3 ulepszenia, więc tam liczę koło ponad 1000 powinno to kasy dawać. No ulepszenia pewnie będą za diamenty, to jestem pewien tego. Ale będziemy mieć jakiś taki sklepik nowy taki, którego ogólnie nie mamy, tak? Nie można kupić, no zwierzątka też. Ale może zwierzątko za rok albo coś, no będzie dostępne, więc możliwe, że sobie go kupimy, tak? Ale na razie zbieramy tutaj na ten sklepik. No w sumie 3000 już mamy, 3600, to mamy praktycznie połowę zwierzątka, tak? Połowę zwierzątka i by było zwierzątko. Więc zastanawiam się, czy nie zaczekać. Ale w sumie jeden, jak to weźmiemy, to będziemy mieć 1000 nam zostanie, to będziemy musieli nazbierać. Tu musimy nazbierać 2000 do tego, a tu później musimy nazbierać więcej. Będziemy mieć już 6000 i będzie zwierzątko, a później wystarczy nazbierać 2000, tak? No to nie, to dobra, to my sobie chyba poczekamy, aż nazbieramy pierwsze te 6000, weźmiemy jedną sarenkę, a później to, no zobaczymy, czy się uda. No mamy 9 dni. Tutaj jak widać wszystko mam pozbierane. 5 godzin, 2 godziny, jeden dzień, no to 5 godzin, no to nie. Tu mamy 40 minut, a nie, 2 godziny 40 minut. No to ja to zbieram, wiecie co, może raz, może dwa razy dziennie, więcej razy nie daję rady zebrać, więc też za dużo tego nie ma, ale no tak, to mniej więcej tutaj mi tutaj wychodzi. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj jakieś bonusiki na hodowlę, coś tam, jakieś bonusy po prostu.
I mamy dodatkowego expa 150%. Tutaj na takie właśnie zwierzęta rogaśne, tak? No i tu już moje rzeczy. Aha, tu jest ta sarenka. Ciekawe, co dostanę z tego. Czekajcie, dostanę coś z tego? Gdzie my tu mamy? A, to, to i to. No to bardzo nic nie dostanę za kupienie tej sarenki. Myślałem, że tu powinno być jakieś coś porządniejszego, nie wiem. Ze 100 diamentów albo coś takiego, nie? Że dostaniesz za to misję. Tu takie nagrody jakby nic, po prostu. Umieść poidło dżungla. A ja poidła chyba nie mam. Sobie tutaj zerknę, nie mam. Może w kartach jest poidło gdzieś. Już sobie tutaj popatrzymy, czy gdzieś tu mamy poidło. No nie, nie mamy poidła. No dobra, teraz jeszcze przejdziemy kalendarzyk adwentowy. Odsłaniacie, zdobywacie. Możecie zdobyć tutaj osiołka i pingwinka. Tylko powiem wam tak, nikt nie wie, ile tych kart jest. Czy są tylko dwie, czy są cztery, czy jest sześć, czy jest więcej. No, nie wiadomo, ile tych kart jest, więc ja wam powiem tak. Ja mam już dwie karty pingwinka i wiecie, co z nim zrobimy? I myślę, że trzeba by było tego pingwinka po prostu poskładać. Osiołka mam, więc karty osiołka chyba wymieniłem. Tak mi się wydaje, że zostały wymienione karty tego osiołka. Tak, bo go tu nie widzę, to chyba zostały wymienione osiołka, ale tu pingwinka mamy dwa. On nie jest drogi, bo jest za skompletowanie potrzebna 2000, więc skompletujemy sobie go za te 2000 i miejmy my już jednego przynajmniej. Przynajmniej jednego miejmy. Tutaj też możemy coś skompletować. I tutaj też możemy coś skompletować. Dobra. Mamy przynajmniej jednego już tego pingwinka. Trzeba wybieg wybudować. No tutaj mamy miejsce. Postawimy wybieg, niech się nam buduje. Jeszcze jakąś nagrodę dostaniemy. No, 5 godzinek się nam pobuduje, więc nic tutaj nie zrobimy więcej. No to dobra, niech się nam to buduje. Co my tu jeszcze możemy zrobić?
Aha, tu musimy podlać wszystkie moje rośliny. Trzeba podlać, bo nam tutaj domisja tego wymaga, więc podlejemy sobie wszystko. Wszystkie tutaj te nasze roślinki. O, dobra, szukamy 20% mamy podlanego. No, u mnie to te 20% to jest nic w porównaniu z tyle, ile tu jest roślin. Teraz będziemy to troszkę długo podlewać. Ile mamy? No 2000 roślin pomału. No to jest troszkę podlewania. Ile brakuje? 50 roślin do 2000. No, 45 dokładnie. No to jeżeli postawię wszystkie te, które mam akurat w ekwipunku, to może tego będzie tyle. Ile mamy? 50-60%. 60%, no idzie dosyć. Dosyć nam to idzie, 67. Zobaczcie, jak przybywa 70. Potrafiać tutaj w to wszystko. Pojedyncze wszystkie podobierać, 77. No, będziemy tu mieć 80, mamy 80. Idziemy na drugą stronę. Tutaj zrobimy dwa takie paski, już powinno być 90, nie? Myślę. O. Nawet wszystkiego nie będzie trzeba podlać i tu będzie tego tyle. O. 97, 98 i 100%. Dobra, ale my sobie już podlejemy to do końca, żeby już mieć wszystkie roślinki tutaj podlane. O, elegancko, dobra, udało się podlać. Gdzie my mamy tutaj wykupione? To mamy wykupione, nie? O kurczę, 500 diamentów, nie, to podziękuję. Tu mamy wykupione, tu mamy zrobione do pełna i tu dalej już nie zrobimy nic. Gdzie my układamy roślinki? A tutaj układamy roślinki i tutaj jeszcze jest niepodlane. Zobaczcie, ile my tutaj tego jeszcze mamy. No to ja tych roślinek chyba mam więcej niż ten 1500. Bo 1500 trzeba było podlać. A ja podlałem już 1500, a tu jeszcze ile tego jest. Zobaczcie, podlewamy sobie takie hektary roślinek. O, dobra, już są wszystkie. No i myślę, aha, tutaj mamy zrobiony ten. Gdzie my tutaj możemy układać? Tu mamy full, tu mamy full.
No nie, no to myślę, że pojedziemy tutaj do dołu roślinkami. Ja tu tych roślinek trochę mam do postawienia, więc chciałbym sobie je pozbierać i postawić, żeby mi tutaj w ekwipunku nie zawadzały. Zobaczcie, ile tego tam jest. Możemy sobie to tak jakoś przesortować. Dekoracje. Ja na przykład ja chcę tylko rośliny i drzewa. Dobra, tak? Nie wiem, czy to drzewo się też podlewa. Ale skoro podstawiło się tutaj, to możliwe, że też się go podlewa. No dobra, zobaczymy, czy się go będzie podlewać, czy nie. I wystawiamy po kolei wszystkie rośliny, które tutaj mamy. Słoneczniki. Słoneczników to już by szło coś zrobić, że tego tyle jest. No nie, ja tu aż po 9 takich kwiatków mam. To ja muszę tutaj troszkę dalej puścić. Cyk, cyk. Dobra, zrobimy tutaj po tyle, ale obstawiam, że to pójdzie aż do samego dołu. Bo tego tu jest jeszcze masę. Nawet nie sądziłem, że aż tyle tych roślin tutaj jest. Ale to jest wszystko chyba tych skrzynek, cośmy ostatnio otwierali. Wszystkie te kwiatki właśnie są z tego. Zastanawiam, czy by tego po prostu nie sprzedać, tych kwiatków. Takie rośliny sprzedać. Ile by nam to kasy dało? Może nie za dużo. Ale ile miejsca by nam zaoszczędziło? No dobra, no to nie, ja to muszę aż do dołu stawiać, to nie ma w ogóle o czym dyskutować. Idziemy z tym aż do samego dołu. Jest tego tu tak dużo, że spokojnie tutaj zrobimy do samego dołu. Aż po 8. O, 8 wchodzi na jeden pasek akurat. Dobra, następne dwie. To tutaj się zmieszczą. 5, może tutaj wejdzie. 6, to już trzeba dać nowy pasek. Zobaczcie, ile tego jest.
1, 2, 3, 4. To może tu ten środek mi wypełni akurat. O, jedna. Pytanie, czy to się podlewa? Ja sobie postawię te roślinki tutaj tak na dole, bo nie mam pojęcia, czy to się tutaj podlewają te roślinki. Czy się je wszystkie podlewa. Jakiś płot. Tutaj mamy jakieś te, ale wydaje mi się, że tego się nie podlewa, że to są tylko dekoracje. Ciekawe, czy na tym pisze coś. No nie, no nic na tym nie pisze. Za 2 godziny jeden raz. Aha, walentynkowe. Do tego się chyba nie podlewa. Ja to tutaj postawię, ale zobaczymy. Tego się chyba nie podlewa, to są chyba dekoracje. Po prostu tak jak mówią, tam walentynkowe pisało i to chyba nic nie daje. Dobra, to zostawimy sobie to. Mamy tutaj ładnie wybudowane wszystkie kwiatki. Zobaczymy, czy te rzeczy można podlewać, czy nie. Jeżeli nie, to się ich usunie, a jeżeli tak, no to zostaną. No to dobra, myślę, że to na dziś tyle. Troszkęśmy tu rozbudowali. Jak się Wam podoba moja tutaj kwiecista łąka, to łapka do góry, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć Wam!